Bajki i powiastki. Oryginalne i naśladowane Teofila Nowosielskiego. Recytuje Edward Snopek. Do moich bajek. Moje bajki w świat wybrane. Zanim z wami się rozstanę, krzyżyk daję wam na drogę. Bo cóż więcej dać wam mogę? Co w umyśle, w sercu miałem, to spod serca wam oddałem. W prostej, szczerej, tkliwej nucie chciałem przelać me uczucie. Przyjmcie tedy mój ostatek, miłość ludzi, miłość dziatek. Jedno tylko wam przyłożę, moje bajki. Szczęść wam Boże. Jeszcze raz się żegnam z wami. Szczęść wam Boże z memi łzami. Do dobrych dzieci. Ukochane, drogie dziadki, obok ojca, obok matki, Bóg przyjaciół wam użycza. Znacie bajki Jachowicza? Śliczne bajki, bo w ich treści nauka się wielka mieści. Śliczne bajki, bo z prostotą zapoznają serce z cnotą. Bóg przyjaciół wam użycza. O, szanujcie Jachowicza. A jeśli wam zbędzie chwila, pomnijcie też Teofila. I on bajki wam przynosi. On jedynie o to prosi, byście moi bracia mali z uwagą je posłuchali. A jeśli co przylgnie może, powiem sobie, dzięki Boże.
Nagroda Ignasia. Raz w nagrodę dobry tata Ignasiowi dał dukata. Ucieszony chłopiec złotem przed wszystkimi mówi o tem. Patrzcie, rzecze, za naukę otrzymałem złotą sztukę. Przypatrzcie się tylko z bliska, jak dukacik mój połyska. Na to ktoś ze starszych osób odpowiada mu w ten sposób. Ta nagroda, chłopcze luby, niemało ci robi chluby. Nagrody twojej pilności nie jeden ci pozazdrości. Piękną rzeczą jest nauka, kto czczej chluby w niej nie szuka. Piękną rzeczą blaszka złota, lecz piękniejsza od niej cnota. Nauka rozum sposobi, a szczęśliwym cnota robi. Staraj się więc zawsze o to, żebyś łączył rozum z cnotą. Słowa prawdy skutkowały. Usłuchał ich Ignaś mały i dał pierwszy dowód cnoty, bo wniósł dukat na sieroty, a zatem w kieszonce szkodę trwalszą w sercu ma nagrodę. Żółta róża. Róża tak jak śnieżek biała, przy czerwonej rozkwitała. Jednak siostrze zazdrościła, że rumianą tamta była. Patrz no, matko, róża biała do natury się ozwała. Moja siostra ma sukienki jak rumianiec lic jutrzenki. A ja takie mam nieładne, takie białe i szkaradne. Daj mi, matko, suknie nowe, takie jak tamte różowe. Przy mej siostrze jakżem blada. Tu jej matka odpowiada. Szanuj dziecię sukni swojej, biała suknia pięknie stroi. Jest to znamię niewinności, ale strzeż się, strzeż zazdrości. Nie pomogły matki drogiej napomnienia i przestrogi, bo niebawem róża biała przeciw matce wciąż szemrała. Widząc matka, że w uporze dziecka swego nie przemoże, obrażona tak zawoła.
Kiedy tracisz skromność z czoła, odrzucając dla zazdrości białą szatę niewinności, co tak pięknie cię zdobiła, kiedyś jeszcze skromną była, wejrze tedy z ręki mojej szatę, która ci przystoi, żółtą szatę, znak zazdrości, zamiast szaty niewinności. I w tej chwili róża biała przez swą zazdrość zżółkła cała. Franuś i bańki z mydła. Franusiowi zabawa z konikiem już zbrzydła. Dla odmiany więc zaczął puszczać bańki z mydła. Dmucha chłopiec, lecz z ostrożna, bo wnet wszystko zepsuć można. Wtem szczęśliwie bańka mała od słomki się oderwała. Rad był Franuś niesłychanie, widząc jak ze słomki cienkiej coraz większa bańka rosła, aż wreszcie z bańki maleńkiej ujrzał nagle wielką banię. A w tej bani jasnej, czystej, tak jak kryształ przezroczystej, okolicy cząstka mała, jak w zwierciadle się przejrzała. Śliczny też to widok nowy, ten obrazek kolorowy. Lecz wkrótce z żalem chłopczyka piękna bańka nagle znika. Podobnie się z nami dzieje. Czcze nadzieje są to świetne malowidła, są to piękne bańki z mydła. Tak jak Frandzia bańka właśnie, ledwo błyśnie i już gaśnie. Pszczółka. Jedna pszczółka młoda, jak tylko błysła pogoda, mimo przestróg dobrej matki, na wszystkie kwiatki bez różnicy siadała i miód zbierała. Mniemając, że każdy kwiatek dobrego miodu da jej dostatek. Moja córko, bądź ostrożna, rzecze matka. Snadno się omylić można. Strzeż się, córko, żebyś z kwiatka jadu z miodem nie wyssała. Lecz cóż z tego? Pszczółka mała, płocha i bez doświadczenia, nie słuchała napomnienia. I ze wszystkich kwiatków boru zbierała miód bez wyboru. To tu, to tam miodu liźnie, nie myśląc nic o truciźnie. Aż nareszcie pszczółka mała w jednym kwiatku jad wyssała i zaraz padła nieżywa, gdyby mucha.
Tak to dzieci zwykle bywa, kiedy kto starszych nie słucha. Jaś łakomy. Przychodził Jaś łakomy do kucharza Marka i zawsze mu zaglądał do każdego garka. Nigdy Marek panicza nie mógł upilnować. Zawsze musiał Jaś skubnąć albo co skosztować. Nieraz nawet z paluszka oblizał powidła. Fe, łakomstwo, jakaż to przywara obrzydła. Choć łajał Marek Jasia, Jaś nie słuchał Marka. Co dzień jak zwykle zaglądał do garka. Raz kucharz dla czeladzi jagły w garku warzył. Jaś ich musiał skosztować. I język oparzył. Nieraz taki przypadek na dobre wychodzi. Od tego czasu już Jaś do kuchni nie chodzi. Mopek. Kupiła od chłopka jedna pani mopka. Mopek miał u pani łaski, zjadał ciastka i kiełbaski, albo bułeczki do masła. Słowem pani mopka pasła. Czasem nawet jejmość z rana brała pieska na kolana. Nie dziw więc, że w takich łaskach utył mopek na kiełbaskach. Alić wczesnym dla psa stanie zmarła jejmość niespodzianie. Wnet nastała wielka zmiana. Dostał pies skąpego pana. Upłynął dla psa wiek złoty. Ukończyły się pieszczoty. Nie ma wygód, nie ma łaski, ni ciasteczka, ni kiełbaski. Pan dla większej oszczędności psu ogryzać każe kości. Nikt już teraz nie zapyta o dawnego faworyta. Dlatego to w rok bez mała biedny mopek opadł z ciała. Wreszcie na łasce kucharek wysechł prawie jak sucharek. Ale za to też w połowie polepszyło mu się zdrowie. A odtąd jak jada w mierze, dobrze pańskich rzeczy strzeże.
Wierzba. Szkoda, mój tato, że z każdą wiosną gruszki na wierzbie także nie rosną. Na co chłop wierzbą drogę wysadza? Ona na drodze tylko zawadza. Bardzo się mylisz, mój synku drogi, odpowie ojciec. Kmiotek ubogi wielką ma z wierzby w domu wygodę. Z wierzby przydatne gałązki młode. Nie mi to kmiotek ogrody grodzi. Kmiotek po witki do wierzby chodzi, a potem z witek koszyki plecie lub zgrabne klatki wyrabia w lecie. Wreszcie na zimę, jak braknie drzewa, chrustem z wierzb starych chatę ogrzewa. Wszak i fujarki pomnisz zapewnie, które na wiosnę grają tak rzewnie, pastuszki robią z wierzby zielonej. Potem na sprzedaż niosą do miasta. Tymczasem wierzba znowu odrasta. I pożyteczna latem i wiosną, chociaż na wierzbie gruszki nie rosną. Gdy kto dwie rzeczy ma do wyboru, niechaj nie sądzi nigdy z pozoru.